Dzień dobry, dzień dobry. W dniu kolejnym zaczynamy piątek i ja witam się z Wami śniadaniem. Chleb pszenny, mozzarella, pomidor. Wszystko oprószone solą ziołową do pomidorów i testujemy, czy mój reflux dzisiaj przetrawi tego pomidora, czy będzie paliło, piekło. Zobaczymy. Ryzyk fizyk.
To ja, moi drodzy, raczę się herbatką. O, to jest ta herbatka Fix Antyzgago. Ziołowa, rumianek pomaga w dolegliwościach żołądkowo-jelitowych, koper włoski jest pomocny we wzdęciach i skurczach brzucha, kolendra ułatwia trawienie. Kompozycja siedmiu ziół, ziół. I mamy tutaj, słuchajcie, koszyczek rumianku, owoc kopru włoskiego, liść babki lancetowatej, owoc kolendry, kwiat malwy, korzeń cykorii, kłącze imbiru. Herbatka to doskonale, herbatka to doskonale dobrana kompozycja ziół, która stanowi uzupełnienie codziennej diety. Rumianek, koper włoski, kolendra, cykoria, imbir ułatwiają trawienie. Rumianek, koper włoski wspomagają układ pokarmowy, są pomocne we wzdęciach i skurczach brzucha. Ponadto babka lancetowata stymuluje wzrost korzystnej mikroflory jelitowej. Wspiera, cykoria wspiera pracę wątroby. Także ja, słuchajcie, ee, herbatkę i za chwileczkę pokażę Wam, co dostałam na Dzień Mamy. Włożyłam wszystko do jednej torby. Zobaczcie, jaka wielka torba. I będę Wam mówiła. E, najpierw moje dzieci zrobiło prześliczną, słuchajcie, kartkę. Oczywiście życzeń Wam nie pokażę, tylko nie wiem, czy to tak będzie widać. Piękne, po prostu piękne słoneczniki. Ja sobie tutaj to położę, żeby nie poniszczyć. I tak, i zaczynamy. Pierwsza taka szklaneczka. E, szczerze powiedziawszy, ja też patrzyłam na tę szklankę, jak wybierałam dla mamy. Także szklaneczka. E, do tego płatki Perfekte, które, jak wiecie, ja uwielbiam, to są moje ulubione. Kisielki mamy tutaj e, morelowe i malinowy. Jak wiecie, ja kisielki ostatnio też bardzo lubię. Polubiłam się na nowo. Kolejny mamy taki kisiel duży truskawkowy. Kolejny mamy kisiel malinowy. Kolejna rzecz, słuchajcie, kisiel truskawkowy. Mam ostatnio fazę i powiem Wam, że mój żołądek właśnie bardzo dobrze toleruje na chwilę obecną kisiel, więc korzystam. Wiadomo, że wszystko z umiarem, ale, ale mówię, no kisiel to jest takie danie, które wiem, że zjem, będę syta i nic mi po nim nie jest. Tutaj mamy żurawinowy. Żurawinowego chyba nie jadłam i może sobie dzisiaj przetestuję, zobaczymy. Kolejną rzeczą, słuchajcie, są to płatki pod oczy serduszka z Isany. Działanie pobudzające efekt gładkiej skóry pod oczami, niacynamid i hibiskus. Coś takiego. Zobaczcie, no to to jest po prostu słodkie. Ja nie wiem, jak Was tutaj ustawić, żeby... O, może tak będzie. Mniej słońce świeciło. No zobaczcie. Będzie testowane. Kolejna rzecz, słuchajcie. Kolejną rzeczą jest odżywka Pantene. Jest to odżywka do włosów zniszczonych, osłabionych. Ja już stosowałam tę odżywkę i u mnie się nawet fajnie sprawdza, także bardzo dobrze, że mam produkt, który, wiecie, sprawdza się u mnie, a nie po prostu jest tylko wydana kasa na coś, co się może po prostu nie sprawdzić. Kolejne mam, słuchajcie, żelki. Żelki duszki, które też mogę, ponieważ no, nie zawierają czekolady. Oczywiście z umiarem, bo powiem Wam, że jakbym usiadła, to zjadłabym takie opakowanie na raz. Bardzo lubię żelki z tą białą taką końcówką, jak jest właśnie połączony taki żeluś z tą pianką. Także tutaj mamy to. Nie mam gdzie tego za bardzo, słuchajcie, kłaść, ale dobra, jakoś, jakoś się tutaj pomieszczę. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz jest to bambusowa szczotka do masażu z paskiem na dłoń. Coś takiego. Ona ma tutaj z tyłu taki paseczek. Jeszcze nawet nie otwierałam. Szczotka bambusowa do masażu na dłoń. Może być stosowana zarówno na mokro, jak i na sucho. Szczotka do masażu usuwa martwy naskórek, poprawia ukrwienie skóry. Przemywać szamponem, odkładać do wyschnięcia włosiem do dołu. Marzyła mi się taka szczotka, bo jak widziałam, jak dziewczyny na Instagramie oznaczały szczotkowanie i tak dalej, albo była ankieta, czy szczotkujesz ciało, to oczywiście no, mówiłam, że nie, no bo jeżeli nie tego nie robiłam, to jak mogłam głosować na tak. I taka mi się szczotka marzyła, miałam sobie kupić, ale moje dziecko mnie wyprzedziło. Także taka szczotka. Kolejna rzecz to jest to, słuchajcie, mm, pokrzywa w płynie i mentol. Wcierka regulująca do skóry głowy i włosów. Włosy przetłuszczające się z Joanny. Coś takiego. Pokrzywa to wyjątkowa roślina będąca bogatym źródłem mikroelementów, makroelementów i witamin ważnych dla zdrowia włosów i skóry głowy. Pokrzywa reguluje wydzielanie sebum, nawilża skórę głowy, działa tonizująco, przeciwłupieżowo i przeciwłojo, yy, przeciwłojokotowo. Tak dobrze przeczytałam. Przeciwłojokotowo. Włojotokowo, przepraszam. I tak, zawarty w recepturze mentol zawarty w recepturze chłodzi i odświeża skórę głowy. Regularne stosowanie produktu pomaga przywrócić włosom naturalną siłę i ograniczyć ich nadmierne przetłuszczanie się. Powiem Wam, że jest to produkt bardzo ciekawy. Ja go nawet nie testowałam.
Delikatnie czuć, delikatnie tym mentolem, powiem Wam. Naprawdę jestem bardzo, bardzo ciekawa. Fajnie, bo on ma tego psikacza, więc też ułatwi stosowanie. Rozpyl na wilgotnych włosach, umytych włosach ze szczególnym uwzględnieniem nasady włosów. Wykonaj masaż skóry głowy, wysusz i ułóż włosy. Tylko do użytku wewnętrznego, zewnętrznego. Ale mi się dzisiaj znowu język plącze. Także będę testowała i oczywiście Wam dam znać, jak też sprawdzi się właśnie na moich włosach. I ostatnią rzeczą, którą, słuchajcie, dostałam, jest to książka Lady M. Albena Grabowska. Nie wiem, nie czytałam. Zapowiada się ciekawie. Tylko moje dziecię powiedziało, że mamo, nie spojrzałam, że są takie białe kartki. My ogólnie jak kupujemy to takie, wiecie, żeby nie były takie lśniąco białe, takie świecące, odbijające te kartki. Takie nam się lepiej książki czyta. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Jestem pod wrażeniem, bo czytając tutaj recenzję, no może być ciekawe, mogę Wam nawet przeczytać, słuchajcie. Lady M to opowieść o małżeństwie, które zamierza, które zmierza ku nieuchronnej katastrofie. To historia współczesnej Lady Macbeth, zwyczajni bohaterowie, których życie toczy się powoli, choć nie bezboleśnie. Chorobliwie ambitna żona i mąż, który nie dojrzał do roli głowy rodziny, od długiego czasu prowadzą grę pozorów, żyjąc pod jednym dachem. Jednak tłumione od lat uczucia muszą znaleźć ujście. Tragedia wisi w powietrzu. Kto zapłaci za popełniony błąd? W powieści nie ma niepotrzebnego lukru, zbędnych słów. Zapomniałem, że czytam, zapomniałem o życiu, o swoich problemach. Zacząłem żyć opowieścią, która została w mojej głowie. Pisarce udało się stworzyć historię prawdziwą, niebanalną, inną od innych, jakie czytuję. I tutaj napisał Piotr Alan Murphy. Murphy. Także fascynująca podróż do mrocznych, po mrocznych zakamarkach kobiecej duszy. Jestem ciekawa, powiem Wam, ja teraz czytam cały czas książkę Latarnik i idzie mi jak idzie. Może nie tak jakoś, wiecie, szałowo, no bo teraz nie miałam czasu za bardzo czytać. Może dzisiaj, może za chwileczkę sobie jeszcze usiądę właśnie z herbatą i poczytam, bo szczerze powiedziawszy, no zaczyna wciągać ta książka, ale nie jest to też takie, wiecie, wow, że mm, chce się siedzieć, nie wiem, całą noc i przeczytać tę książkę, więc e, tak to, słuchajcie, wygląda. <clears throat> Także tak prezentują się moje prezenty na Dzień Mamy. Będę testowała, oczywiście będę się dzieliła z Wami swoją opinią, głównie opinią właśnie odnośnie szczotki, no wiadomo, książka tak samo, odnośnie płatków, których no nie miałam okazji jeszcze testować i, i ta wcierka, słuchajcie, w, W płynie, także to też sobie przetestuję, bo tak jak tutaj patrzę, wszystko inne miałam. No wiadomo, kisiel jeszcze żurawinowy też przetestuję i też Wam dam znać, jeżeli nie zapomnę oczywiście. Także cóż, moi drodzy, ja dziękuję Wam za oglądanie oczywiście, dziękuję za subskrypcję, za to, że jesteście. Życzę, coś mi tutaj lata, życzę Wam udanego weekendu, mamy piątek, więc życzę Wam udanego weekendu. Ja dzisiaj na Instagramie o godzinie dwudziestej, myślę, że ten filmik do godziny dwudziestej się ukaże, więc o godzinie dwudziestej robię live'a na Instagramie, Joanna Aśka Jagoda. Jeżeli ktoś ma ochotę dołączyć, to gorąco zapraszam. Miałam robić jutro na YouTube, ale nie wiem jak to w sobotę. Ale nie wiem jak to wyjdzie, ponieważ um, moje dziecię będzie w roli opiekunki, trzeba zawieźć, także też nie wiem dokładnie w jakich godzinach. Jeżeli się uda, to oczywiście dam Wam znać chwilę wcześniej. A jak nie, to zaglądajcie dwudziesta, dwudziesta pierwsza gdzieś te okolice na kanał. I cóż, jeszcze raz wszystkiego dobrego, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.